Hej, to Daria. W tym Craft Art pokażę Wam, jak zrobić taką opaskę uszy królika. E, uważam, że jest przeurocza. E, w ramach takiego małego bonusiku e, pokażę Wam, że tutaj można sobie zgiąć ucho i też wygląda e, chyba jeszcze fajniej. E, Także zapraszam Was do oglądania, ale jeszcze chwilę zanim, przepraszam, że ten tutorial będzie taki troszkę nieogarnięty, yy, ale, ale operowanie klejem na gorąco i jednocześnie patrzenie się w kadr, czy wszystko na pewno widać i w ogóle jest troszkę trudne, yy, więc za to Was przepraszam, ale myślę, że już może bez zbędnego przedłużania będę zaczynać. Będziemy potrzebować drutu, filcu i trochę jaśniejszego koloru. Ja tu akurat wybrałam taki różowy i troszkę jaśniejszy, ale zamiast tego jaśniejszego koloru możecie użyć także farby akrylowej albo jakiejś do tkanin. Jedną z tych ważniejszych rzeczy będzie oczywiście opaska do włosów. Przydadzą nam się także nożyczki, coś do zaznaczania. Tu mam akurat taki mazak, linijka i tutaj sobie zrobiłam taki jakby już szablon, odrysowałam tą opaskę i zarysowałam, jak to mniej więcej ma wyglądać. Myślę, że już możemy zaczynać. Także rzeczą, od której zaczniemy, będzie zrobienie jakby szkieletu tego całego, tej całej opaski. E, posłużę się tu jeszcze moim szablonem. E, to czarne to jest właśnie ten szkielet, a ten bardziej fioletowy czy też różowy kolor to będzie ten materiał. E, Także weźmiemy sobie opaskę, trochę tego drutu, ja akurat mam tu taki zawinięty. I teraz położę tą opaskę na szablon, który wcześniej zrobiłam. Biorę drut i mniej więcej w tym miejscu, gdzie ma być, e, zaczynać się to ucho, e, przykładam. Jak widzicie, zostawiam tutaj troszkę miejsca, ponieważ będzie to trzeba zawinąć, żeby coś jakoś trzymało. E, także teraz bierzemy tą opaskę razem z drutem i go zawijamy. Mniej więcej w ten sposób, nie musi być jakoś dokładnie, byle się trzymało. <clears throat> Teraz E, przykładamy i znowu nie musi być jakoś dokładnie. Przykładamy jakby e, szablon, inaczej drut do szablonu. Nie musi się jakoś specjalnie zgadzać. Ok, ja myślę, że tak jest dobrze. No jak się domyślacie, teraz po prostu oplatamy e, tą resztkę e, dookoła, żeby się trzymało. E, ja to sobie tutaj troszeczkę utnę i zrobię to kombinerkami, ale oczywiście jeśli czegoś takiego nie macie, to możecie e, wspomóc się nożyczkami. Jak widzicie, jedno ucho przeze mnie zostało już ukończone. Jak się domyślacie, z drugim robimy oczywiście to samo. E, także zaraz do Was wracam. Dobra, tak to wygląda. E, teraz zajmiemy się oczywiście jakby obudową, e, okryciem tego stelażu, szkieletu. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. No i do tego celu przyda nam się filc. E, mój jest złożony, także teraz zajmę się jego rozkładaniem. Może niech będzie tak. Okej. Co prawda nie widzicie go w całości, ale postaram się, żeby było widać tą najważniejszą część. Gdyż teraz y, ja się tu wspomogę linijką, ale y, taką giętką, ale oczywiście to nie jest konieczne. Położę sobie ją tak na oko, y, tak pięć centymetrów, żeby ten pasek y, miał grubość tutaj, o pięć centymetrów. I teraz wezmę ten mazaczek i po prostu e, zrobię taką w miarę równą, równoległą do tego, do tej ściany na dole linię. I teraz, kiedy mamy już coś takiego, oczywiście to wycinamy. Ok, pasek już mamy. E, teraz pomyślałam, że może od razu zajmiemy się już uszami. E, także biorę sobie ten tutaj stelaż, szkielet tej opaski. Kładę tak mniej więcej, żeby było równo. E, biorę mazak i szkicuję takie ucho, które będzie no tak e, zdecydowanie większe od tego tutaj e, drutu. Więc może niech będzie o tak.
Z drugiej strony tego filcu zrobiłam to samo i teraz e, złożymy to sobie w ten sposób i wytniemy e, jakby oba kawałki e, po właśnie tych narysowanych liniach. Także mamy tutaj już dwie pary uszów yy, i cztery w sumie kawałki. No i oczywiście ten pasek, ale teraz zajmiemy się tym paskiem, yy, bo weźmiemy sobie opaskę, a raczej jej stelaż i zrobimy sobie coś takiego. Może zrobię to o tak. E, nakładamy tak tutaj ten e, materiał i bierzemy mazak i na tym materiale zaznaczamy, yy, gdzie się zaczyna yy, drut. Nie wiem, czy to widać. No nie za bardzo, ale potem postaram się yy, Wam to jakoś inaczej pokazać. Także tutaj właśnie tak nałożyłam, zaznaczyłam i yy, mamy tutaj takie dwie, yy, dwie kropeczki, linie. Z drugiej strony zrobimy oczywiście to samo, yy, bo te dwie kropeczki będą nam potrzebne, żeby opleść yy, tą opaskę materiałem. Ok, tak to wygląda. Teraz bierzemy nożyczki i tniemy tutaj yy, od tych kropek takie paski. Mniej więcej w, tej, w ten sposób. Ja je tu chyba jeszcze troszkę powiększę. Myślę, że może być. I teraz zajmiemy się nareszcie oplataniem naszej opaski. Także bierzemy naszą opaskę, bierzemy nasz e, materiał i zaczynamy ją owijać w ten sposób. I teraz doszliśmy do tego paska. Teraz bierzemy ten materiał, przekładamy na tą stronę i ten paseczek wkładamy między ucho. Na, to znaczy między te dwa druciki.
Tutaj ten pasek zakładamy tu, ten pasek pomiędzy ucho i tutaj znowu zawijamy. Teraz będzie to trzeba wszystko skleić. Także biorę teraz klej i tutaj robię taką linię. Tutaj wszystko przyklejamy. Przepraszam, że nie pokazałam Wam, jak to dokładnie robię, jednak klej bardzo szybko zasycha i byłoby jednak to troszkę niemożliwe. Tutaj damy kropkę. A właśnie się poparzyłam. Właśnie zauważyłam, że chyba wyszłam z kadru i za to Was bardzo, bardzo przepraszam. Jednakże praca z klejem na gorąco przy takiej małej rzeczy, raczej cienkiej, jak właśnie ta opaska, nie jest aż taka super łatwa. Dlatego też e, ciężko mi jakby kontrolować, czy ja się mieszczę w kadrze i e, robić to jednocześnie. Także za to przepraszam. Przepraszam, że teraz tak zamilkłam, ale wolałabym się jednak na tym skupić. Dobra, na razie nie wygląda to najlepiej, bo wygląda to jak jakieś e, dziwne coś, e, tak to nazwijmy. Ale teraz tą resztkę materiału owiniemy dookoła w ten sposób. No jak się domyślacie, to też oczywiście przykleimy.
Także tak to wygląda. Z tej strony może troszkę nadal źle, ale ogólnie wszystko wyrównałam. Ta część będzie i tak na włosach, więc yy, jakby mniej będzie ją widać niż uszy, yy, którymi się właśnie teraz zajmiemy. Tutaj są nasze wcześniej zrobione uszy. Wcześniej zrobiłam jeszcze te, te ich środki. Przepraszam, że bez Was, ale z, robi się je w podobny sposób jak no po prostu uszy. I myślę, że to była strata czasu pokazywania, pokazywanie tego. Także bierzemy sobie jedną, jedną jakby część, nakładamy sobie na nie te środki i bierzemy sobie drugą część i nakładamy na nie te środki. Proponuję to zrobić troszkę wyżej, nie przy samej, nie przy samym dole. W ten sposób. To sobie może na razie odłożymy. I teraz po prostu przykleimy te środki do uszu. Żeby to się nie stało twarde, klej rozprowadzam tylko na bokach materiału. A uciekłam z kadru. Z drugim robimy oczywiście to samo. I przyklejamy.
I mamy uszka. Teraz zajmiemy się łączeniem wszystkiego ze sobą. Pamiętajcie, żeby dobra strona, czyli ta, gdzie na przykład mamy ten środek, była w tej chwili w środku. Czyli tu na przykład jest linia, gdzie ja sobie obrysowywałam. Na tym tego nie widać, ale tu na przykład i ona ma być w tej chwili na zewnątrz, bo tego widzieć potem nie chcemy. Także teraz po prostu yy, bierzemy klej i tutaj po bokach wszędzie go rozprowadzamy w ten sposób. No i oczywiście wszystko ze sobą łączymy. Z drugim uszkiem robimy oczywiście to samo. I kiedy oba są gotowe, wywracamy je na drugą stronę. Ok, tak to wygląda, są przeurocze, ale taka mała rada, jak to wywracałam, to się okazało, że klej dostał się nie tam, gdzie powinien, a konkretnie na te środki. I pokażę Wam te części i no, wygląda to jak uszy, ale czy dobrze, to bym nie powiedziała. Um, także to będzie do wyrzucenia. E, także najpierw zróbcie te uszy, a potem przyklejcie, wywróćcie to, a potem przyklejcie środki i wyjdzie to na pewno lepiej niż e, tamto. Dobra, pominiemy ten fakt. E, możecie się wspomóc przy, wypucha- przy wypychaniu, e, znaczy przy wywracaniu jakimś mazakiem czy czymś, e, żeby po prostu te wszystkie części tam, gdzie palcem nie dosięgniecie, sobie tutaj e, wyrównać. Także teraz pozostało nam przymocować te uszy yy, do reszty. Nałożymy sobie jedno ucho w ten sposób na ten stelaż i drugie ucho. I teraz tutaj yy, to przykleimy.
W ten sposób. Z drugim oczywiście zrobię to samo. Także tak to wygląda. Jest to już gotowy, e, gotowa e, opaska. E, myślę, że świetnie sprawdzi się na Wielkanoc, świetnie się sprawdzi na jakieś, e, nie wiem, śmieszne zdjęcie z przyjaciółmi, cokolwiek. E, jest przeurocza, moim zdaniem. E, wiem, że to jakby widzicie, to jakby to było trochę nieestetyczne, e, ale nie wiedzieć czemu, jakby w rzeczywistości wygląda to lepiej. E, poza tym tak naprawdę jakby najbardziej będzie widać tylko uszy, więc myślę, że nie ma się czym przejmować. E, także e, dzięki Wam za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. E, chyba wyszedł troszkę długi, ale to nic. E, także jeszcze raz dziękuję Wam za obejrzenie. No i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!